Musisz zrozumieć w końcu, że jak robisz rzeczy z czapy w tradingu, to masz też przypadkowe wyniki. To jest bardzo istotne. Losowe, więc po prostu zmień to. Nie odwalaj maniany. No bo pytanie, czy dzisiaj chcesz zarabiać, czy w sumie jest ci to obojętne i chcesz mieć losowe wyniki.
Boy, that escalated quickly. Boy, that escalated quickly.
Boy, that escalated quickly.
Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mental Trading. Przed Tobą kolejny materiał, który pomoże Tobie stać się lepszym traderem oraz inwestorem. Jeśli jesteś tym zainteresowany lub już nad tym pracujesz, to koniecznie zostaw subskrypcję i kliknij w dzwonek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach. Dzięki temu nic Ciebie nie ominie, a treści pojawiają się na tym kanale codziennie. Zapraszam do tego odcinka.
Większość ludzi pozwala, aby ich sukcesy, ich mocne strony przyćmiły ich słabości, co oznacza, że mogą ich nie widzieć. To jest bardzo istotne. Samo wypisanie pewnych rzeczy, okej, to już jest pewna część roboty zrobiona, ale w momencie, kiedy macie taki dzień handlowy, i to jest bardzo ważne, moi drodzy, w momencie, kiedy macie taki dzień handlowy, w którym zagraliście trzy pozycje, dobrze? Pierwsza pozycja zagrana super, zgodnie z zasadami, wszystko zadziałało, na wszystko zwróciliście uwagę, wykonaliście swoją robotę perfekcyjnie na podstawie wiedzy i informacji. Pach na zielono. Kolejna pozycja. Zagraliście w taki sposób, że tuż przed zagraniem dostaliście telefon gdzieś tam z pracy, od znajomego, który was rozproszył, bo powiedział, słuchaj, no coś tam się wydarzyło i tak dalej, i tak dalej. Musieliście powiedzieć, może się pojawi jakieś współczucie, może trzeba było komuś pomóc, może trzeba było się wkurzyć, albo się wkurzyliśmy, bo to była taka informacja, która nam podnosi ciśnienie i dobra, okej, moment, gdzie jest to zagranie? Sprawdzam, dobra, zagranie. I później jest, że kurczę, zagrałem może za dużą pozycją, może to nie był właściwy moment, a o kurde, nie zapomniałem, że miałem zagrywać pod średnią i tak dalej, i tak dalej. Kwestia strategii zostawiam na razie na bok. I już się pojawiły rzeczy zmienne, z których nie do końca jesteśmy zadowoleni, zaznaczamy na żółto. I trzecie zagranie, w którym odwaliliśmy manewr, dobra, końcówka dnia, dwie pozycje tylko miałem, więc zagrywam jeszcze raz. Ostatnia pozycja w dniu dzisiejszym, pach, trzecia pozycja tak z marszu, byleby ją otworzyć, dobra, gdzieś tam jesteśmy pod średnią, to zagranie sell i zobaczymy, co się wydarzy. I zaznaczamy ją oczywiście na czerwono, bo nie była związana w żaden sposób z zasadami. Trzy pozycje w różnych kolorach. Ale, uwaga, pierwsza pozycja okazała się, ta na zielono, że jest stratna.
Druga pozycja okazało się, że jest pozycją stratną. I trzecia pozycja zaznaczona na czerwono, zagrana z kosmosu, z palca, dała wam efekt zysk i mało tego, wychodzicie mniej więcej w tym dniu na zero. I mówicie, dobra, koniec, odchodzę od tego wykresu. Mam dość. I najgorsza rzecz, która w takim dniu występuje u traderów, u nas samych, u mnie już nie, już dawno nie miałem takiej sytuacji, bo na to zwracam uwagę, ale moi drodzy, to jest najgorsza rzecz, kiedy ten efekt, tak to nazwijmy, ten efekt, który gdzieś tam się pojawił przy tym wszystkim, zaćmił wszystko to, co zrobiliśmy źle, to, co było nieprzygotowane. I mówimy, a dobra, na zero, kolejny dzień. I zero wniosków, zero przemyśleń, zero celów, zero zastanowienia się z tym, co mogę zrobić lepiej, bo po prostu no, jakiś tam wynik na lekkim plusie, dobra, kolejny dzień. Inna sytuacja, oczywiście mamy zagrania zgodnie z zasadami, one wchodzą, dają zyski i tam mamy dwie pozycje takie nie do końca przygotowane, nie ze strategią związane, więc albo na żółto, albo na czerwono zaznaczone powinny być. Ale my w związku z tym, że zarobiliśmy dzisiaj $100, $500, a jakie ja mam tam słabości? Nie mam przecież słabości, przecież kurde, ja mam wyniki, ja mam efekty. Gówno, prawda? I zamiast być zadowolonym z dnia, w którym wyszliśmy na czysto, powinniśmy potraktować go jako okazję do pracy. Czyli zająć się naszymi słabościami tak, żeby zamiast dnia na czysto, dzień był po prostu na mega, mega plusie. Dzień stał się tym, w którym my po prostu zarabiamy pieniądze i to wymaga dyscypliny, zaufajcie mi, trzeba sporego zaangażowania, aby zajmować się swoimi słabościami, nawet jeśli tracimy pieniądze, czyli żeby pracować nad błędami. Ale to jest ta różnica pomiędzy dobrymi traderami albo takimi w ogóle traderami, a tymi, którzy będą mieli zajebisty efekt. Jeśli będziesz odpuszczać tego typu sytuacje, już pomijam dzień na minusie, ale kiedy jesteś w miarę na zero, na plusie i nie widzisz albo w ogóle nie notujesz rzeczy, które są istotne dla ciebie, tak jak powiedziałem wcześniej, nikogo nie obchodzi, co ty robisz, to ciebie musi obchodzić, co ty robisz, to ciebie musi obchodzić, czy robisz to dobrze, czy źle, czy się rozwijasz, więc jeżeli już podejmujesz ten challenge i chcesz tradować, to po prostu zaczynasz robić. To musi ze sobą współistnieć, po prostu trading, dziennik i tak dalej, i tak dalej. No więc To będzie ogromna, ogromna różnica pomiędzy tymi osobami, które długoterminowo nauczą się inwestowania, tradingu, spekulacji, które będą miały efekty, i pomiędzy tymi osobami, które od czasu do czasu zarobią, od czasu do czasu będą mieć wynik, od czasu do czasu jakaś tam kasa wpadnie. I oczywiście <laughs> w związku z tym coś proponuję. Począwszy od dzisiaj, korzystając z dziennika, z określonego koloru, zachowaj, ok? To jest taki mini cel, warto, żebyście go sobie zapisali. Zachęcam was do tego, zapiszcie sobie taki cel. To jest coś, co proponuję. Mini cel. Począwszy od dzisiaj, korzystając z dziennika określonego koloru, zachowaj szczegółowe notatki i upewnij się, aby podkreślać momenty, w których widać, że jest miejsce na poprawę w kontekście słabości. Na żółto, na czerwono. Jeżeli widzisz, że możesz coś zrobić lepiej, zabrakło ci, załóżmy, koncentracji, zabrakło ci konsekwencji, zabrakło ci cierpliwości, to są takie najbardziej podstawowe elementy. Nie do końca trzymałaś się zasad. To jest ten element, który warto zapisać. Nie do końca czułeś się komfortowo z wchodzeniem w pozycję, bo na przykład chciałeś zagrać pozycję sell na tak zwany trading range, czymkolwiek to teraz jest, nie ma znaczenia, ale ty nie do końca widzisz tutaj okazję, nie do końca czujesz. Zapisz sobie, nie do końca widzę tu okazję, ten trading range jest dla mnie ok, wyznaczony, zrozumiały, ale jeszcze nie wiem, kiedy zagrać. Zapisz sobie miejsce do poprawy. Zaznacz sobie to. Nie do końca to czuję, nie do końca wiem. Wypisz te rzeczy. I to jest bardzo istotne. Na przykład za każdym razem, gdy popełniamy błąd myślowy, to jest inna sytuacja. Na przykład gonisz za pozycjami. Przestawiasz stop lossa. Nawet jeżeli zarabiasz na tej konkretnej pozycji, jeżeli nie przestrzegasz zasad, to jest to słabość, ok? Jeżeli nie masz zasad, to musisz zacząć od tego, że trzeba je skonstruować i w jednym z materiałów na ten temat już mówiliśmy, ale prawidłowe oznakowanie w dzienniku będzie Wam mega pomagać w pracy nad tym, żeby stawać się lepszym, bo przypomnę, taka była kwestia poruszona w pytaniu. Sobie tylko wrócę do niego. Czyli w jaki sposób mogę stale poprawiać się w każdym tygodniu? Czy są jakieś sposoby, które pozwalają mi na to, żeby stać się lepszym traderem i jaki jest najskuteczniejszy? Właśnie na to odpowiadam, ok? Mini cel. Korzystam z dziennika z określonego koloru, zachowuję szczegółowe notatki. Podkreślam, uwaga, podkreślam momenty, w których widać, że jest miejsce na poprawę. Bardzo istotne.
Popełniam błąd logiczny, myślowy, gonię za pozycjami, przestawiam stop lossy, nieadekwatna wielkość pozycji, nie była zaplanowana, tylko przez przypadek mi się kliknęło, zapisuję, zapisuję. Jeśli nie przestrzegasz zasad, nie przestrzegasz planu swojego, to jest to po prostu słabość i prawidłowe oznakowanie w dzienniku po prostu bez względu na, uwaga, wynik, bez względu na wynik musi być to wszystko zrobione. I oczywiście musisz zrozumieć w końcu, że jak robisz rzeczy z czapy w tradingu, to masz też przypadkowe wyniki. To jest bardzo istotne. Losowe, więc po prostu zmień to. Nie odwalaj maniany. No bo pytanie, czy dzisiaj chcesz zarabiać, czy w sumie jest ci to obojętne i chcesz mieć losowe wyniki? Jak u ciebie jest dzisiaj?
Pełną wersję tego spotkania znajdziesz już dziś w naszym panelu edukacyjnym, do którego link znajdziesz w opisie. Zaraz obok widzisz kolejne polecane dla Ciebie nagrania, także trzymam kciuki za Twój dalszy rozwój. Nie zapomnij zostawić lajka i komentarza, doceniamy każdy taki mały gest, a pozwala nam to po prostu dalej rozwijać kanał. Jeśli chcesz, żeby jakiś temat poruszyć w kolejnych nagraniach, śmiało pisz w komentarzu. Do usłyszenia w kolejnych, najnowszych odcinkach.